Czas cokolwiek ruszyć z tym Fendtem i witam Was bardzo serdecznie w ten świąteczny dzień. Co prawda drugi dzień świąt. No i mam nadzieję, że jeszcze macie trochę energii, aby zobaczyć to, co dla Was przygotowałem. A dzisiaj, jak już widzicie, chciałbym zobaczyć tutaj do tej chociaż jednej zwolnicy. No i ogólnie plan jest taki, bo trochę tutaj rozkminiałem tutaj, o, zrobiłem tutaj rzut światła. I teraz tak, te zwolnice całe wyjeżdżają i trzeba będzie je odkręcić i tamte przykręcić i powinno to działać razem z układem hamulcowym. Tak więc te całe komplety idą out, trzeba spuścić olej, no i tutaj tą o, o, zaślepkę odkręcić, zobaczyć jak to wygląda, a najlepiej jeszcze zobaczyć do skrzyni, zobaczyć jak ona wygląda. A co jeszcze? O, zobaczcie co znalazłem. Znalazłem rozdzielacz i z tego rozdzielacza będą pobrane organy, a mianowicie ta jedna sekcja tutaj, ta, o, to będzie wyjęta, dołożona do oryginalnego rozdzielacza i będzie tak jak to sobie chciałem. Także jest super. Tu jest o tablica, yy, też znaleziona. Właśnie dużo tam jest tych części i tak cały czas rozkminiam jak to tutaj zamontować i w ogóle jak to tutaj porobić, żeby to miało jakoś tutaj ład i skład. No i chyba te oryginalne tutaj te złącza będę montował. I co jeszcze? Właśnie nie wiem do końca jak to wszystko tutaj ugryźć, ale mam nadzieję, że jakoś sukcesywnie będę cały czas tutaj to um, modernizował i sprawić tak, bym chciał tak sprawić, by to wszystko no jak najlepiej działało i było funkcjonalne sto procent. A na pierwszy chyba strzał wyjmuję tą chyba skrzynię pośrednią, bo ona tu jest mi niepotrzebna. A chciałbym też zobaczyć jeszcze do sprzęgła. Tak więc ja tutaj odkręcam. I chyba najpierw to tu sprzęgło sprawdzę. Także mówiąc, jeszcze w życiu tego nie rozbierałem. Także będzie mój to pierwszy raz. Także co, jedziemy z tematem. No i dobra, pierwszą czynnością, którą bym chciał zrobić, to odpięcie tego pasa, bo ten pas jest tutaj niepotrzebny. O, ciach. Ach, ach. Dobra. To idzie wek. Nawet jeszcze jest w miarę ruchliwy ten pas. O, poszło. Tam jest jakiś supeł. Dobra, jeden pas out. I teraz tak, tu jest przewód. Teraz zobaczcie, to jest, taką, też taką rozkminę miałem, jak to jakby mniej więcej zrobić. Bo teraz tak, tu jest dołożony zawór sterowania hamulcami hydraulicznymi na przyczepy. I zobaczcie, tu jest ten odcinek, ta rurka, to jest tu ta. I ona wchodzi tu do tego rozdzielacza. I żeby teraz to połączyć, to musiał to by musiało gdzieś tu być. Ale to chyba tutaj obetnę. Tu gdzieś, ciach.
I tu obetnę, dam tutaj ten łącznik elastyczny i tu będzie ten kawałek właśnie mm, wkręcony. O, ale to wszystko jak to będzie już przymierzone, będzie to wtedy skręcone. Maskę to bym chciał chyba teraz otworzyć. O, tak. Ale ona jest wielka. I maskę ogólnie też bym chciał jakoś przerobić po swojemu. Jeszcze nie wiem nawet jak. Ale najpierw to właśnie wyjazd z tą skrzynią pośrednią. Ja tu biorę sobie już narzędzia. Tu będzie potrzebne chyba siedemnaście. I wykręcam to. Bo wam powiem dzisiaj, to już jestem tak ogólnie padnięty. No bo przyznając się wam, no to wczoraj sobie zrobiliśmy taką wigilię zakładową. No i wiecie jak to jest, nie? Na takich wigiliach. No jest... O kurde! Jest wesoło, jest kupa śmiechu, ale też zawsze jest coś do picia. O kurde! I tak dzisiaj trochę choruję, ale powoli wracam do siebie. Ale to jest kurde dokręcone. <clears throat> Nieźle. O. No kurde. Dowalone. Nieźle. O. Tutaj trzeba całe wszystko dookoła rozkręcić. I wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak więc co? Widzimy się już za chwilę. Wszystkie śruby praktycznie już wykręcone. Zostały dwie ostatnie nakrętki. No wyłaź. <clears throat> Kurde, jakaś kryta. O, jeszcze ta. No i powinno to teoretycznie zejść. A w praktyce to jest różnie. O, tu raz, dwa. Tak. I jeszcze tą nakrętkę do końca. Ale wszystko śruby twarde dziesięć dziewięć. No naprawdę konkret. O! Poszło. Ciekawe, czy sam dam radę. Ale jeszcze tu z drugiej strony jest uchwyt. trzynaście klucz, bo tam jeden wykręcony został. Ale tu jeszcze drugi. O, jest git teraz. I teraz... A, jakoś tu, tu... A, tu jeszcze jedna śruba jest. Patrz, nie zauważyłem jej. Czy ja czy sam tym da radę wykręcić, czy przedłużkę trzeba?
Mm, dupa. Trzeba ręcznie. O. To idzie. Tak więc zaraz skrzynia będzie, znaczy skrzynia pośrednia będzie wyciągnięta i zaraz się zobaczy, co tu tak naprawdę siedzi. Skontrolować to sprzęgło i zlać olej z tego Turbomatika, zobaczyć, w jakim to jest stanie, bo wymieniony będzie na pewno. O kurde! Coś czuję, że będzie kiepsko. O, tu już jakieś przymiarki były. O. Ciach. To można wywalić. O, tak. Dobra, jedziemy w górę. O. O, dobra. Idzie. Się idzie. Teraz kluczem delikatnie odciągnąć. Ale nie chcę coś. Tu jeszcze. O kurde. Chyba trochę jeszcze podnieść. O. Tak. Kurde, muszę breszkę wziąć. O, jest tu. I teraz breszką. O. Tu idzie. Powoli, powoli. Te śruby trzymają mocno. O. Włożymy. O. Sobie dystansik. Teraz z drugiej strony. O, poszło. No i tak jak mówiłem, ten tutaj to łożysko trzymało. Teraz już ładnie puściło. I teraz można to wysuwać. Kurde. O. Super. <laughs> Wyskoczyło samo. No. Dobra, to tu stawiamy. O kurde. I mamy to. Zostało już wykręcone. Teraz co? Kontrola sprzęgła tego, jak i tego. I wymiana jeszcze oleju w tym oto turbosprzęgle. I będziemy wiedzieć coś więcej.
Wiecie co wam powiem? Trochę, trochę zgłupiałem, bo dosłownie nie wiem, jak to wyciągnąć. Czy to się całe tutaj, tutaj tą stroną wychodzi w tą stronę tutaj, czy jakkolwiek inaczej. No nie, nie wiem, jeszcze ani sprawdzam w internecie, ani nic. Tak więc e, chyba za chwilę coś sprawdzę, jak to mniej więcej rozebrać. No może wy macie jakiś ciekawy patent na rozebranie tego ustrojstwa, ale tu przez to okno rewizyjne myślę, że tyle sprawdzę stan tarczy i bym tylko tutaj odkręcił, ale też nie da rady. Trzeba to całe wyjąć, bo jeżeli jest to tak mocno rozebrane, to by grzechem było nie zobaczyć do tarczy hamulcowej, w jakim ona jest stanie, bo no kurde, potem będzie kupa roboty, żeby to zmienić, a tak będzie wszystko zrobione. Jeszcze co mnie ciekawi, to zobaczyć jeszcze do skrzyni. Zdjąć ten dekel i zobaczyć, jak skrzynia wygląda, bo to jest największa zagadka. Tak więc co, ja tu trochę może to odmuchnę i rozbieram ten dekel i zobaczymy do skrzyni, bo to mnie tak ciekawi jak cholera. No i dobra, ściągamy dekelek. Śruby na razie tu, bo to tylko tu jest otwierane w celu weryfikacji, bo tą całą naprawę chciałbym robić tak etapami, zaczynając od przodu, kończąc na tyle lub na odwrót, a to po prostu rozbieram z czystej ciekawości, bo myślę, że tak samo jesteście ciekawi jak ja, w jakim stanie jest ta skrzynia, bo no jak się okaże, że będzie lipa, no to będzie lipa, nie? O, siedemnaście. Przewody już na bok wziąłem. Ciekawe, czy to już nasi byli, czy nie. To skrzynia niby ze Francji została przywieziona, czyli cały ciągnik był z Francji. No i zobaczymy, czy to już wszystko, czy ta jeszcze jest też do odkręcenia. O, poszło. Teraz tak. Część tu podważyć. A nie, tu jeszcze śrubka jest, dobra. To to jeszcze też trzeba wykręcić. O, poszło całkiem lekko. Teraz pójdę z drugiej strony i tutaj o, ściągniemy ten dekielek.
O! Dobra. Pokrywa ściągnięta, wygląda pięknie. Wygląda to, jakby to było fabrycznie złożone. A te śmieci na bok. Kurczę, pięknie to wygląda. Tylko teraz najważniejsze to jest to, jak te hamulce wyglądają, czy one jeszcze funkcjonują. Hmm. Bez rozebrania w mak tutaj nic się nie, nie sprawdzi. Kurczę, czekajcie. O. Hamulce ciekawe, żeby czymś, jakimś śrubokrętem, czymkolwiek spróbować popchnąć to. Śrubokręt. O. Jest cienki śrubokręt. I zobaczyć, czy jest tutaj szczelina między y, synchronizatorem a hamulcem. O, jest szczelina, także hamulec jeszcze powinien działać, ale nie no, wygląda to ok. Śmierdzi strasznie w niej, ale nie jest źle. Tu jest jeden, tu jest drugi. Bo jeżeli one by były zużyte, tej szczeliny by tu nie było, by to dolegało. I tu jest taki stożek, to jest na takim skosie i ten skos wyhamowuje te dwa koła, żeby względem siebie one no, e, no dążyły do równych obrotów, żeby nie zgrzytały nam biegi przy zmianie. O. I chyba będzie ok. No chciałbym go złożyć. O, ale kurde. Teraz o, tak naprężyłem to, ale ze skosa jest dobra. Zobaczymy. Ja myślę, to się złoży go, przejedzie i wtedy zobaczy bez kabiny, bez niczego, jak to w ogóle funkcjonuje. Olej jest w skrzyni, tylko bardzo śmierdzący. Jest to taki nalot na tym, o. By ten olej był jakiś taki dziwny. No ale to się wszystko wymieni i będzie ok. O. Tu jest jeden, a to tamtego nie sprawdzimy, bo jest w dole skrzyni. No. No i kurczę, tyle będzie na dzisiaj. Taki trochę zamulony odcinek, bo jestem też tak strasznie zamulony, że szkoda gadać. Ale nie dawało mi to spokoju, a myślę, że wielu z Was też było ciekawych, jak to wygląda tutaj w środku. Także teraz macie obraz, jak to mniej więcej wygląda. A w przyszłym odcinku będę chciał tam to rozebrać. Może ktoś z Was ma jakąś ciekawą radę, jakby to najlepiej, najskuteczniej rozebrać, tak aby nie narobić biedy. Także ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.